Witam was, ludzie, bardzo serdecznie w Minecraft 1.6.2 w trybie jednoosobowym. Stworzymy sobie nowy świat, nazwiemy go. No nie wiem, no niech będzie przygoda. Przygoda, o idealnie. Więc opis świata, domyślny, wyłączone, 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 włączone, okej, dobra. Więc no cóż, co tu dużo gadać, zaczynamy. Więc czekajmy chwileczkę, aż nam się świat tutaj zgeneruje lub zrespi, jak to tam inni wolą. Oj, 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 łoho, oho, ho. O, to jest świat, to jest świat. Tak, już widzę dżungla i takie góry. Zapowiada się ciekawa seria. Chyba, no kurczę nie, no genialny, naprawdę. Osiedlę się tam. Osiedlę się tam, ja wam mówię, tylko muszę tam pierw się wdrapać. Żeby tylko nie spadł. Dobra, jest dobrze, jest dobrze. Ja, tutaj, kurde. Zaraz tu wyjdę, ja się nie poddam. Dżungla, nie powstrzymasz mnie, ja tam wejdę. I mam jednego dirta, więc się tam podsadzimy. Jak będzie coś złego. Dobra. Tak więc tak. Może jakiegoś konia złapiemy, ale oczywiście nie wiem, czy o tym wiecie, jeszcze chyba nie mówiłem, więc będziemy grać na zmianę w tą gierę o nazwie Minecraft razem z moim kolegą Oskarem. No to już chyba jest szczyt tej góry, dobra. Ale tak, mniejsza, jak już zacząłem, no to tak, będziemy grać po jednym odcinku. Tak, raz on, raz ja, bo tam każdy ma inne pomysły. Dlaczego tak, a nie inaczej? Bo chcieliśmy stworzyć coś oryginalnego. Dobra, jeszcze się tylko rozglądnę i zaraz będziemy ścinać drzewka. No, widzę dość duża dżungla, bardzo duża. Ale góra, normalnie miodzio. Normalnie nie spodziewałem się czegoś takiego, ale okej. Tylko sobie sprawdzę, zerknę sobie na tą stronę. No, przedrzyjmy się niczym Indiana Jones przez te chaszcze. Dobra, jak u mnie w domu po tygodniu. Okej, dobra, no, dżungla, tam ocean, piasek. No w sumie wszystko jest pod dostatkiem, więc zacznijmy już sobie ścinać drzewko. To jest chyba zwykłe drzewko, nie dżunglowe, dobra. Dobra, więc zetnijmy sobie. Tak, zrobimy sobie crafting table. Table, no. Stół rzemieślniczy po prostu, no. I tak, tutaj myślę, że zrobimy sobie dom w górze, a nie tam na górze na przykład taki domek, tylko taki. Wykopiemy sobie duże pomieszczenie, potem łóżko, jakiś dywan, bo w 1.6 są dywany już, o ile dobrze pamiętam. A moja pamięć to czasem mnie zawodzi, ale chyba damy radę.
Dobra, mam sadzonkę, trzy sadzonki i jedną sadzonkę drzewa tropikalnego. A z takiego drzewa to drzewa jest tyle, że uch. Czy ja się czasem nie powtarzam? Nie, nie powtarzam się, <laughs> więc gramy. Jeszcze tylko tutaj sobie dokopię to. W sumie wyrąbię, no ale tam szczegóły. Okej, dobra, zobaczmy, z której strony można by się tutaj wryć w tą skałę, ale pierw crafting table. Przerobię sobie to na drewienko. To jest inne drzewo? Tropikalne drzewo? A, to jest dębowe. Dobra, nikt tam nie będzie winił o to. To sobie z tego zrobię crafting table. Pyk. Postawmy sobie go tutaj. Na liściach. Weźmy sobie, zrobimy deski i kilof drewniany. No, takie. Luksusów nie ma. Kiedyś tam będą. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i mamy oto nasz zarąbisty kilof drewniany. Okej. I teraz trzeba znaleźć dobre miejsce, żeby się wryć w tą skałę. Tak, chcę mieć taki widok na morze. No chyba tutaj? Czekaj. O Jezus, dobra, tutaj. Tutaj sobie zrobię wejście. Takie, na razie niewielkie. Potem się to będzie ulepszać. Pierw sobie wykopmy tego dirta. Pasowałoby jeszcze jakąś świnkę ubić, bo już gramy chwilę, no a mięsko ubywa. I żebym tylko nie umarł z głodu, jak to się może stać. No więc... Dobra. No i oczywiście potem zrobimy jakieś schodki w dół, no co na bungee tutaj nie będziemy skakać. Nie jestem w końcu Chuck Norris. No ale dobra. Usuńmy tego dirta. Dobra, takie tutaj pyk, pyk i już możemy się chyba zacząć za powiększanie tego. No, tak więc zacznijmy. Tutaj już powiększymy. Tam, żeby nie będzie to takie wielkie znowu, jakieś tam kilka pięterek będzie, więc zaraz sobie zrobimy w mojej crafting table kilofa kamiennego. To już będą naprawdę luksusy, jak dla mnie na sam początek. No więc nawet nie, no potem najwyżej gdzieś tam wyruszymy, na pewno znajdziemy sobie twierdzę, wyruszymy do naszego kolegi z Dziska z Endu, żeby go utuc, bo nam wisi 5 zyta, czyli smoka. Ale to tylko dla kolegów smok. Dobra. Ale to już co tam potem w przyszłości. Na razie to kurde, no nie, no, łopatę sobie zrobię. Ponowny crafting table, zrobię sobie go. Nie jest on tam parę drewna tylko kosztuje, <laughs> więc patyki. Tu tak, chyba komórka, ale dobra, mam nadzieję, że tego nie słyszeliście. Dobra, jest łopata, prowizor, taka łopata. Okej, jedziemy, panowie.
Potem jak znajdziemy wągla, to zrobimy sobie pochodnie, bo tu ciemno jak. Nie powiem gdzie. Jeszcze jak noc zapadnie, to dopiero będzie fajnie. Ale dobra. Najwyżej możemy sobie przecież przepalić drewienko i będzie git. Zrobimy sobie domek, na przykład jak noc zapadnie, to chyba, nie wiem, skończymy ten odcinek, żeby to pierwszy odcinek to taki długi może nie będzie. Jeszcze trochę mamy, ale tam partnerstwo mamy, więc mogą być nawet dłuższe nieraz te odcinki, także to będzie gites. O, chyba tutaj już, dobra, zaraz sobie tutaj ziemią, tutaj, właśnie chyba, że jakieś okno tu porobimy. Nie, no dobra. Dobra, tyle wystarczy, jeszcze tutaj trochę tylko to. Idziemy teraz w lewo lub w prawo, zależy z jakiej strony patrzymy. Pyk, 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 pyk. No nie, no ten dirt. Już mi się łopata prawie kończy. Tutaj chyba powinny być szmaragdy, bo o ile pamiętam, ale nie jestem pewien, bo to wiecie, już wspominałem o tej mojej pamięci, to one chyba bardzo często są w takich właśnie biomach bardzo górzystych. To w sumie jedna góra, no ale może coś tam znajdziemy. Ale kopmy się na razie. Zaraz mi się mine kill off skończy. Już mamy stack dirta, o, super. No dobra. Da, da, da. Ziemia, ziemia. Właśnie, ciekawe, czy znajdziemy wioskę NPC albo jakąś świątynię na pustyni. Chociaż, ale nie, tu jest dżungla, to powinniśmy znaleźć świątynię dżunglową. To wiecie co? Może teraz wyruszymy na tą świątynię dżunglową. Ja sobie tylko wezmę patyka, znaczy tego miecza zrobię. Patyka. <laughs> Dobra. No, już zaszaleliśmy tutaj, kamienny. I szukajmy świątyni. To powinna być. Bardzo często się zdarzają na domyślnym, bo na wielkich biomach podobno rzadko. A i nie mogę tak skakać, bo jedzenia nie ma. To przy okazji jakąś świnkę znajdziemy. Kiedyś tutaj schody zrobię. Czekajcie, żebym to nie zawadził. Wow. Zaraz skończymy nasz odcinek. Właśnie tutaj mi Oscarson podpowiada. Tak, Oscarson. Kordy, żebym zobaczył. Chociaż taka góra wielka, no ale dobra. 150, 300, no dobra. No ale takie dość równe te kordy. O, mamy tego dużo, tego kakao. To się z tego robi ciastka, o ile pamiętam. Tak więc zrobimy sobie kiedyś. Zobaczmy, czy tutaj kotów nie znajdziemy, albo chociażby koni, których jeszcze nie widziałem w Minecrafcie na singlu. Jeju, jeju, jeju. Umrę z głodu. Nie no, bez kitu. Co to w ogóle jest? Normalny? No to dobra.
O nie, no jest jeszcze parę gór tam widać, no to jest dobrze, ładny świat nam się zgenerował. Muszę powiedzieć, że jest jeden z lepszych. O, owca. Jakby były trzy, i są chyba trzy, tak. To sobie zrobimy... Aha, to sobie zrobimy łóżko. Dobra, jeszcze się nie wygenerowało do końca. Dobra, tam widzę niczym Indiana Jones. Owca kurde, w drzewie. Dokładnie to w liściach. Dobra, jeszcze jedno. I będzie nas stać na łóżko. A, krytyk. Dawaj wełnę. Ty nikczemna wodo. Dobra. Mam nadzieję, że znajdziemy tą świątynię, bo tam można czadowskie rzeczy znaleźć. Kurczaki, ziemniaki tu są, dobra. Tu właśnie, bo z nich te kurczaki wylatują. Znaczy, no kurczaki, z kurczaki, no mięcho. Zjemy sobie jedno. Bo na razie tylko tyle mamy. No nie, no jeszcze się zatrułem, no najlepiej. Ależ to jest genialne. No takie szczęście, żeby mieć, to normalnie tylko ja takie mam. Zatruć mnie. Dobra, i to jeszcze z kurczaka. Mam nadzieję, że ty mnie nie zatrujesz. Dobra. Mamy mięcho. No nie. Dobra, ja już tego nie jem. Pierw to trzeba upiec. Ajajaj, noc. Wracamy, żebym tylko zdążył. Błagam. Jajajaj, już nie mogę sprintować. <laughs> Ale będą jajca. Dobra, wspomogę się dirtem. To mój najlepszy kolega. Czekaj, to tam. Okej, spoko. Zejdę sobie tak powolutku, żeby czasem nie spaść. <gasps> Czyli są tutaj kotki, ale na razie nie mam ryby. Muszę zdobyć nici pierw. Jej. Z pieska też chciałbym zdobyć. Ale to tam w przyszłości. Już dojdę do domku, no i kurczę, no będziemy kończyć niestety, no ale jeju, mam tylko jedno jedzenie. Znaczy głód. Zaraz umrę z głodu. Mam coś do jedzenia? Ja cię kręcę, to będzie dobre. Tu się nie ma z czego śmiać, tylko... Łohoho, jakaś jaskinia. Jezus, Jezus. Teraz to jest prawdziwa walka o przetrwanie. A, no tak, już mam zero. Zaraz będzie mnie biło. No już mnie bije, dobra. Na normalu chyba mi zostanie serduszko, czy tam pół, nie pamiętam. Także wolałbym nie spotkać żadnego zombiaka ani szkieleta. Pyk, pyk. Jestem już naprawdę blisko, jestem tak blisko, że się normalnie...
Uwaga, jeszcze chwila i jeszcze. Zaraz, ile jestem już? 150, 300, no gdzieś tutaj. I jeszcze tylko tam, czekaj. Nie no błagam. Tam, nie, przyjaźń ze mną, natura, no. Chyba wyszłem trochę za wysoko. No nie, no jeszcze czego. Jeszcze takiej pełnej nocy nie ma, ale dobra. No dobra, jest. Czyli zombiaki gdzieś tu się czają. Czekają na mój najsłabszy punkt, który jest właściwie teraz. O Boże. Co to było? Mam nadzieję, że owca. Nie, to nie owca. Jezus, no nie, no zapraszał was tu ktoś. Dobra, dobra, dobra. Tak więc tym akcentem dość wrogim i niemiłym zakończymy nasz odcinek pierwszy. A w następnym nasz Oscar, którego wszyscy lubią i jeszcze nawet nie znają, ale poznają, odbije naszą siedzibę z rąk tych nikczemnych komorników. Tak więc żegnam, oglądajcie i polecajcie. Nara.